Ale dostanie go ten, kto najlepiej narysuje Czas start Ej, Mary, masz coś pod nosem Nie no, Ben, to wcale nie jest śmieszne A ja myślę, że nawet bardzo Dobra, wydrapie piórem nowy telefon Oj, złamało się Muszę znaleźć coś innego Co? Kurczak? Śmierdząca skarpeta? fu co za ochyda Co to takiego? Jakoś mi słabo Ups, przepraszam, Jane, nie zrobiłam tego celowo. Szukam dalej. Papierki, cukierki, monety. O, idealnie. Właśnie tym wydrafię mój nowy telefon. Jeszcze kilka szczegółów. Wspaniale. Idealnie. Dziękuję monetko. Mary, jak tam u ciebie? U mnie? No zaraz zacznę rysować. Tylko, że już zapomniałam, co mam rysować. A no tak, telefon. Najważniejsze, żeby było widać, że to telefon. Pę co o tym myślisz? To twój rysunek? Jestem tu. Zapomnieliście o mnie? Co? Co wy tam narysowaliście? Kurczę, ja nic nie zdążyłam! Moje biuro! A ja pracowałam całą noc. Czas minął. Nie zdążyłam nic narysować! Daj sobie spokój. Mam pomysł. Zamieni rysunki Bena i mój. Mary, co tam masz? Oto moja praca. Niesamowite mery, Ben. Oh, yes. Proszę spojrzeć i ocenić. Bez nadzieja. Co? Zamieniłaś rysunki? No i co z tego? Dzięki temu iPhone'ik jest mój. Bla, bla, bla. Muszę wstrzyknąć foteczkę. Co? To jakaś stara cegła. Zwariowaliście? Nową nagrodą jest Barbie. Podoba się? Fajna, co? Dziewczyny, co z wami? Obudźcie się. To nie taka zwykła Barbie. Spójrzcie, to jest tort Barbie. Widzę, że jesteście podekscytowani. No dobrze, w takim razie uruchomię czas i zaczynamy. Okej, okay, tylko jedno malować maszyną z cukierkami. Może trzeba zjeść cukierka i wtedy przyjdzie inspiracja. Mm, to guma. Mogę jej używać jak plasteliny. Okej. Okay. Ale super. Fajnie mi to wychodzi. Ben, co ty na to? No pięknie ślicznotko! Ja też zrobię równie dobry rysunek. To będzie głowa. Dobra, potrzebuję więcej gumy. Z tych czerwonych będzie świetna sukienka. Odlot. Mary, co o tym myślisz? Starałem się. Fu Ben, to wygląda jak potwór nie Barbie. Ale fajnie, udało mi się otworzyć to urządzenie. Muszę przerzucić jak najwięcej gumy. Hmm. Okej, okay. ta ilość gumy powinna wystarczyć. Ten kawałek ugniatamy i kładziemy tutaj. A potem ten tutaj? Okej, okay, świetnie. O nie! Gdzie są moje okulary? Co to za obrzydlistwo? to ty? Gdzie są moje okulary? Ach, moje okulary są pokryte gumą. O, Uh! Jane, zabierz tę gumę z twarzy. Czas do biegum końca? Co zrobiliście? Jane, zaprezentuj swoją pracę. E, proszę o to ona. No, znowu jakieś bezrołe. To totalna porażka. A ty co masz, Mary? No, twój rysunek jest niesamowity. A co ma Ben? Ben chyba nie chce tortu, więc nagroda wędruje do Mary. Zasłużyłaś na nią. Kura! Jestem najlepsza w Barbie. Spróbuję kawałek. To jest pyszne. I jeszcze kawałeczek. Słuchajcie, to jest prawdziwa uczta. Ten torf jest tak dobry, że nie mogę się oderwać. normalnie palce lizać. Zjem szyściutko. Możemy dostać kawałek. No dobra, częstujcie się, ale zostawcie coś dla mnie. Dzięki. Oto i nowa nagroda, zestaw kosmetyków. Dziewczyny będziecie zachwycone. A będą jakieś nagrody dla mnie? Dobra, narysuję dla zabawy. Czas start, zaczynajcie. Czyli trzeba rysować kredkami świecowymi, to bułka z masłem. Okej, okay, trzeba narysować kontury, potem kilka szczegółów tutaj, dodamy serce. Wychodzi naprawdę dobrze. Hmm, dziewczyny, ocencie proszę mój rysunek. Jest piękny, prawda? Hmm. Nikt nie narysuje lepiej ode mnie. Zaraz pokażę wam swoje umiejętności. Co? Nie zaraz pokażę, kto tu ma większy talent. Bingo. Właśnie wpadłam na genialny pomysł. Po co tracić czas na kolorowanie, skoro można zetrzeć kredkę na tarce? Przykryć ją drugim kawałkiem papieru i przeprasować gorącym żelazkiem, aby stopić kredkę widzicie jakie to proste zajmuje kilka sekund teraz też coś wymyślę wiem mam tu wrzątek Aj! i kredki po prostu je kredki i wrzucę je do gorącej wody wtedy się w niej rozpuszczą i zamienią w farby potrafię kolorować szybciej niż mery zobaczcie a, a nie mówiłam Naprawdę podoba mi się to, jak to wychodzi. Super. Ojej, co to za zapach, Mary? Wszystko w porządku? O nie! Wszystko mi się spaliło. Zamyśliłam się i zapomniałam o żelazku. Co ja mam teraz zrobić? Odsuńcie się, Mary, uważaj. O nie! Moja farba rozlała się po całym rysunku. Jest zniszczony. Czas do biegu końca! Zapokażcie mi swoje prace. Pierwsza jest Mary. OMG! to abstrakcja, ale nie o to mi chodziła. Co ma Jane? Znowu jakieś bazgrały, to nawet śmiesznie wygląda. Może Ben nie zachwyci? Wow, no to arcydzieło. Nie mogę w to uwierzyć. zestaw do makijażu idzie do ciebie, kolego. Co ja mam z nim zrobić? Nie wiem. Mary, chcesz może makijaż? Jane, ty też chcesz? No. Dziewczyny, już mi się kręci w głowie. Ale mam pomysł. Zrobię wam makijaże w tym samym czasie. Dobra. Gotowe. Co wy na to? Starałem się. Ben, co ty zrobiłeś? Zrobiłeś ze mnie straszydło. No przepraszam. Dobrze, moje dzieciaki. Mam dla was nowy prezent. Tego kociaka widzę po waszych minach, że podoba Wam się nagroda, więc zaczynajcie rysować. Mary, jesteś dziś taka piękna. Oj, to znaczy piękna jak zwykle. Dobrze, mamy narysować kota słodkim żelem? Tabułka z masłem. Oczy, uszy, ciałko, łapki. W porządku. Skończyłem. Dlaczego się śmiejecie? Ponieważ najwyraźniej opuściłeś zajęcia, na których uczyliśmy się rysować kotki. Zaraz pokażę ci, jak to się robi. Spróbujmy. Jakie kwaśne. Chcę spróbować więcej. Mmm, Jakie dobre. Dlaczego wszyscy milczą? Ten żel jest taki pyszniutki. On jest do rysowania, a nie do jedzenia. Pokażę wam, jak się rysuje kotka. Bo Mary zaraz nie będzie miała czym rysować. A <laughs> to mój kotek. Jest gotowy. Dobrze, czas minął. Czekam na wasze prace. Mary, naprawdę wszystko zjadłaś i nie rysowałaś żadnego obrazka. Dobrze, pokazujemy. Ben, co tam masz? No, tak sobie. Rozumiem, że Mary nic nie ma. A co pokaże mi Jane? Wow, no to jest oryginalne. Ładny kotek, brawo. Wygrałam! Jaki słodki kotek! Nazwę cię puszek, ponieważ jesteś miękki i milutki. Po prostu uroczy! Jane, myślę, że Twój kotek chce być mój. Chodź do mnie, koteczku. Zobaczmy, co ja dostałam. Pyszna czekolada, ale roztopiona. I co ja mam z tym zrobić? Czego się śmiejesz, Fibi? Wpadłam na fajny pomysł. Widziałam niezłego lifehacka na TikToku, gdzie pokazywali, jak zrobić fajne czekoladowe wzory. No to spróbujmy. Mm, czekolada jest taka dobra. Muszę szybko narysować serduszko. Wow, to jest takie dobre. Palce lizać. Możesz sprawdzić swój klosz. No pewnie. Mam zamrażoną czekoladę. Ale to nawet lepiej. Najpierw usunę całe luty, i spróbuję. Ach, nie niesamowicie! Aj, to boli! No dalej, gryź się głupia czekolado. Jane ta czekolada nie chce, żeby nią zjadła! W ogóle nie chce się złamać! Dobra, spróbuję ją polizać. Mmm, pyszka! Jesteś taka dziwna, Bibi. Popatrzmy lepiej, jak rysuje kolejny fajny czekoladowy rysunek. Zobacz, jaki słodki kotek mi wyszedł. Jest nie tylko piękny, ale też niesamowicie smaczny. Niezła wyżerka, ty sobie swoją czekoladkę. Otwieramy na 3, dwa, jeden podnoś. O ja chiński makaron. Mój jest zamrożony. Co za pech! Nie wygląda to apetycznie. A ja mam też na gorące kluski. Spróbujemy ich teraz. Uwielbiam chiński makaron. Jest taki pyszny! Ojej, zupełnie zapomniałam, że jest też ostry. O nie! Jakie to pikantne! Fibi, pomóż mi! Zrób coś! Właśnie mam taki zamiar. Mogę roztopić mój makaron dzięki Twojemu gorącemu oddechowi. Super właśnie tego potrzebowałam. Mmm, Jakie pyszne! Dzięki Jane za pomoc w podgrzeniu mojego makaronu. Ups, przepraszam, to było bardzo smaczne. Może pierwszy? Spójrz tam. Ja otwieram pierwsza. Mam pizzę. czas Jaka gorąca. Wygląda tak pysznie i pachnie niesamowicie. Muszę jej szybko spróbować. Nawet ser się ciągnie. Jane, ty też powinnaś spróbować. Ale nie mojej pizzy. Lepiej otwórz swój klosz. No dobra, zaraz zobaczę, co ja mam. O jacie, ja też mam pizzę. Ale moja jest zamrożona. Do bani. Ser też się nie ciągnie. Nie mogę tego nawet ugryźć. No, dajcie spokój. Phoebe, chcę pyszną pizzę, mam kostkę lodu. Niech pomyślę, wiem co zrobić. Włóż pizzę do ust, a ja porządnie zamknę ci szczękę. Udało się! I co powiesz? Phoebe, dzięki za pomoc, to było naprawdę pyszne. Ojej, Jane, brakuje ci zęba. Co? Nie wierzę! O nie, mój idealnie równy biały uśmiech. To straszne! Nie tknę już tej okrutnej pizzy! Jane, możesz zjeść moją. Jest jeszcze gorąca i taka pyszna. Co ja mam pod kloszem? Co jest? Pojedynek na palce. No dobra. Zdajesz sobie sprawę, że nie ma sensu ze mną walczyć, bo ja na pewno wygram. No i widzisz. Dobra, co dostałam? Co to jest? Nie rozumiem, to wygląda dziwnie. Nie wiem. A ty co masz? Okay. O, Czupa To znaczy, że ja też go mam, tylko roztopioną wersję. Mam szczęście! Czupa wygląda tak pysznie. Rewelka! Oj, język mi się przykleił. Teraz boli. Oj, nie, chcę zostać z językiem. Mam pomysł. Zrobi psikusa Jane. Dopóki na mnie nie patrzy, założę sztuczny język i będę udawać, że na maksa się przykleiłam. Jestem ciekawa, jak zareaguje. Dobra, jestem gotowa. Jane, pomóż mi! Język mi się przykleił do czupaczupsa. Zaraz ci pomogę, ciągnę! Udało się! To był sztuczny język? Nie rób tego więcej! To wcale nie było śmieszne. Dobra, spróbuję swojego czupaczupsa i zaraz zobaczysz jak, jeśli nałożyć troszkę płynnego karmelu na słomkę i dmuchnąć, to wyjdą fajne lizakowe balony. Super! Co też chcesz? Nie mam zamiaru się wymieniać ani dzielić. To wszystko tylko dla mnie. Kamień papier nożyce. To wygra, otworzy pierwszy klosz. Ja zaczynam. Gdzie z tymi rękami? Ojacie! Nagetsy! Mam nadzieję, że są gorące. O tak, gorące i pyszne nagetsy, ale super! Ojej, aż za bardzo gorące. Zaraz spróbujemy. Pyszne. Jane, nawet nie patrz, jest swoje nagetsy. Tak, już wiem, że będę miała zamrożone. No i co ja mam z nimi zrobić? O, są takie twarde i zimne. Woli, jak się w nie wgryzam. Ale nie szkodzi, zaraz się z wami rozprawię. Muszę je jakoś rozgrzać. Fibi, daj mi na chwilę prostownicę. A teraz czekamy. Mam nadzieję, że szybko się upieką. Ja nie śpię. Fibi, śni mi się jednorożec. O rany, jeden nugget już jest gotowy. Muszę spróbować. Tylko spójrz, jaki apetyczny. To jest pyszne. Mogę być pierwsza? Hurra, dzięki. Mam gofry. O, nie są zamrożone. Są tak nieprzyjemnie zimne. Trzeba pozbyć się tej odrobiny masła. Spróbujmy. Może będą dobre. Podnieś swój klosz zamiast się śmiać. Wow, a ja mam pyszne, gorące gofry. Zaraz ich spróbuję. A, a, ach, ach! Są naprawdę gorące! Zupełnie zapomniałam, że gorące jedzenie nie zawsze jest super. Trzeba to jakoś ochłodzić. Dzięki Jane, bardzo mi pomogłaś. Teraz mogę spróbować, ale użyję widelca i noża. Odkroję kawałek. Podmucham. Mm. O matko, Jane, co ty robisz? Powinnaś być bardziej ostrożna. Próbuję przełamać tego gofra. To naprawdę trudne. Nie chcę stracić zęba. O, nie, nie podoba mi się taki twardy i zamrożony gofr. Wolę patrzeć, jak ty jesz swoje pyszne gofry. O, przyszedł mi do głowy świetny pomysł. Jenny, jestem gotowa podzielić się z tobą smakołykiem. Zjedzmy razem, moje pyszne gofry, no dalej. Czekają na ciebie. O, Jacie, to jest takie dobre.